Thronefall, Thronefall, Thronefall. To niewielka, a zarazem minimalistyczna gra od studia Grizzly Games, która dosłownie skradła moje serducho. I to serio. Spędziłem w niej ponad 30 godzin, robiąc w niej w zasadzie wszystko, co jest do zrobienia na ówczesnym patchu, czyli 1.25. Więc chyba mogę się wypowiedzieć. Ale po kolei. Czym tak naprawdę jest Thronefall? Określiłbym go jako połączenie Kingdoma z Tower Defense'em i jeszcze trochę domieszał do tego RTS-a. I mam tu na myśli tego Kingdoma dwuwymiarowego, wiecie, gdzie się chodziło królem lewo, prawo, prawo, a nie tą produkcję RPG od czeskiego studia. Gra jest we wczesnym dostępie za zadowalającą cenę 32 zł na Steamie i od razu tutaj zaznaczę, że na sklepach z Game Passami nie znalazłem jak na razie lepszej oferty. Gdy uruchamiamy grę, twórcy sami nas ostrzegają, że jest ona jeszcze na wczesnych etapach produkcji, w związku z czym jej cena może jeszcze ulec zmianie. W sensie miejcie tutaj na uwadze, że raczej podrożeje niż stanieje. A i jeszcze tak nawiasem mówiąc, twórców gry jest dwóch, więc nie spodziewajcie się tutaj wodotrysków. Ale na czym sama gra polega? Otóż w Thronefall przejmujemy kontrolę nad królem, gdzie w dzień zajmujemy się rozbudową naszego królestwa, a więc dbanie o ekonomię, budowaniem murów, wież obronnych, szkoleniem wojska, natomiast w nocy odpieramy kolejne ataki wrogów. Kojarzycie jakieś gry, w których było identycznie? No, mi jedna sama rzuca się na usta. Inspiracja Kingdomem czy też Kingdoms Two Crown wydaje się tutaj być oczywista, w czym nie ma absolutnie nic złego. Samej grze bowiem nie sposób odmówić oryginalności, a rzut izometryczny wydaje się bardziej pasować do całego schematu rozgrywki. I wybaczcie mi tutaj, jeżeli w dalszej części materiału będę nieco nadużywał porównań do Kingdoma, no może być to związane z faktem, że niegdyś również i w tej grze spędziłem dużo czasu. A Thronefall od razu mi się z nią skojarzył, no i nie jest to jakby zależne ode mnie. Przede wszystkim system monet. W grze pozyskujemy je zarówno od pokonanych przeciwników, jak i budując budynki gospodarcze, takie jak domy, młyny czy też porty. Złoto wpada nam do skrzyni, którą od czasu do czasu widzimy w prawym dolnym rogu ekranu i to też niejako kojarzy mi się z Kingdomem, tylko że tam był mieszek. I był jeszcze taki system, że monety mogły nam z tego mieszka wypaść. Tutaj tego nie ma jakby. Także tutaj to, co zarobimy, zostanie na pewno na naszym koncie, dopóki sami tego nie wydamy. A wydawać jest tutaj na co, bo budynków jest całkiem sporo. Mają też one różne swoje wersje czy też upgrade'y. Należy jednak pamiętać, że królestwo, które budujemy, jest ściśle związane z mapą, na której gramy. Znaczy to mniej więcej tyle, że nie postawimy młynu w innym miejscu niż ściśle na to określony, albo na przykład muru obronnego inaczej niż zaplanowali to twórcy gry. Początkowo nieco mnie to irytowało, jednak z czasem stwierdziłem, że pod ten schemat rozgrywki no ciężko byłoby wymyślić coś lepszego. W grze mamy obecnie 4 grywalne poziomy, no 5 licząc samouczek, ale tego samouczku nie wliczałbym w sumie jako pełnoprawny poziom, chociażby ze względu na to, że nie możemy na nim włączyć pewnych modyfikatorów do rozgrywki, o których nieco więcej powiemy sobie później. A więc w grze mamy 4 pełnoprawne i pełnowymiarowe mapy, z czego każda się ze sobą różni.
Mamy dwie w strefie umiarkowanej, jedną pustynną i jedną zimową, z czego te umiarkowane również mają inny styl graficzny. Także widać tutaj u twórców dużą dbałość o szczegóły. Na różnicach w grafice jednak się nie zatrzymujemy, bo mapy te są również bardzo odmienne pod względem gameplayowym. Nie będziemy tutaj wchodzić w szczegóły, co dokładnie się różni na jakich mapach, dosyć jeżeli powiem, że gra się na nich całkowicie inaczej. A przynajmniej jeżeli chcemy się pobawić w robienie questów na tych mapach i śrubowanie wyniku. No bo jeżeli byśmy chcieli tylko zaliczyć te mapy, to pewnie znaleźlibyśmy jakąś taktykę, którą dalibyśmy radę prześlizgnąć się przez wszystkie poziomy. Do owych questów wrócimy sobie jeszcze za chwilę, ale teraz skupmy się jeszcze na przeciwnikach, których mamy w grze. A jest na czym się skupiać, bo jednostek przeciwnika w grze mamy całkiem sporo. Mamy jednostki piesze oraz latające, takie, które skupiają się na niszczeniu naszej ekonomii, bądź wręcz przeciwnie, obrony. Są też takie, które próbują zraszować tylko i wyłącznie nasz główny zamek, no, który jak upadnie, to przegrywamy mapę, albo takie, które próbują zabić naszego bohatera. Jeszcze inne wybuchają, inne strzelają magicznymi pociskami i tak dalej, i tak dalej. Jednym zdaniem, trochę tego jest. Mapy powinny nam wystarczyć na jakieś 3-4 godziny rozgrywki, no w porywach może do 5-6, jeżeli się będziemy długo męczyć z jedną z nich. No ale co dalej? No bo przyznacie chyba, że takie 6 godzin nie brzmi zbyt zachęcająco jak na jeden tytuł. Otóż gra posiada spore replay value, a to za sprawą questów, które żeby tutaj wykonać, musimy powtarzać rozgrywkę na danej mapie, włączając przy tym odpowiednie modyfikatory, które są tutaj zwane mutatorami, ale po kolei. Tak naprawdę w grze mamy 4 rodzaje modyfikatorów. Pierwszą z nich są bronie. I tutaj zbyt dużego wyboru nie mamy, no bo są tylko 4 bronie, ale dodam, że każdą gra się faktycznie inaczej i troszeczkę inny styl trzeba przybrać do rozgrywki. Potem mamy perki, które niejako ułatwiają nam rozgrywkę. One niekoniecznie dają same ułatwienia, mogą dawać na przykład ułatwienie kosztem czegoś, ale jakby kierunkują nas na dany obszar rozgrywki. No i mamy mutatory, które są właśnie naszymi utrudnieniami. I tutaj jak sobie zobaczymy, do każdej mapy mamy rozpisane po 6 questów, tak naprawdę 5, no bo pierwszy to jest zawsze odnieść zwycięstwo na mapie, a więc mamy 5 questów do każdej mapy, które musimy zaliczyć, no i musimy je zaliczać osobno. No przynajmniej te, które mamy z bronią, bo jeżeli sobie włączymy na przykład wszystkie mutatory, to zaliczymy jednocześnie w tym przypadku quest E i na przykład F, bo będziemy grać z łukiem. A mutatory potrafią nam w sposób diametralny zmienić rozgrywkę. I tak mamy na przykład mutator, który sprawia, że przeciwnicy mają 75% więcej zdrowia, albo 75% szybciej się poruszają, bądź budynki nie odnawiają się co nocy do pełnego zdrowia, a jedynie 25% żywotności, czy też taki, który nie pozwala nam szkolić wojska, bądź budować murów obronnych. I tutaj zaczyna się właśnie cała zabawa z Thronefallem, no bo każdy taki mutator, który sobie włączymy, podwyższa nam wynik o jakąś wartość procentową. Dodatkowo za każdą monetkę zachowaną na koniec rozgrywki też mamy ten wynik troszeczkę wyższy, więc tak naprawdę im mniej zbudujemy w danej rozgrywce, tym jesteśmy ten wynik w stanie bardziej wyśrubować.
Dochodziło nawet do tego, że na poprzedniej wersji gry tych mutatorów było jeszcze mniej, zdaje się, że 9. Nie jestem tego tak do końca pewien, ale w każdym razie mniej niż obecnie. Dało się jeszcze te mapy zrobić na wszystkich mutatorach i tylko te zachowane monetki jakby liczyły się do najwyższego wyniku i ludzie na przykład tam wykręcali jakieś 60 tysięcy punktów, co jest w ogóle kosmicznym wynikiem. No obecnie jest to raczej niemożliwe, żeby zrobić jakąś mapę na wszystkich włączonych mutatorach, więc trzeba sobie nieźle pokombinować, żeby taki wynik zrobić. Osobiście na poprzedniej wersji gry udało mi się zrobić dwie mapy właśnie z włączonymi wszystkimi mutatorami, natomiast nie bawiłem się już w to oszczędzanie monet. I na takim właśnie przykładzie najlepiej widać zalety tej gry. Tutaj naprawdę trzeba sporo pogłówkować, pokombinować z różnymi buildami, żeby zrobić taką mapę na odpowiednio dużej liczbie włączonych mutatorów. I jest to nieco wycieczka przez krew, pot i łzy, jednak gdy w końcu nam się uda, to naprawdę jest to bardzo satysfakcjonujące i daje kupę radochy. No dobrze, ale jak na razie o grze wypowiadam się w zasadzie w samych superlatywach, więc pora na jakieś wady. A te niestety się zdarzyły. Przede wszystkim do pierwszej można by zaliczyć to, że nie mamy zbyt wiele map. Chociaż tutaj oczywiście można byłoby to tłumaczyć dość niską ceną produktu. Dla mnie jednak największą wadą jest sposób rozstawiania jednostek. Działa to tutaj w taki sposób, że gdy jeździmy tym naszym dowódcem i przytrzymamy odpowiedni klawisz, to dookoła niego pojawia się takie kółko, wewnątrz którego jeżeli znajdzie się jakaś jednostka, to ona potem podąża za naszym królem i w ten sposób możemy ją rozstawić w dowolnym miejscu na mapie. I ja wiem, że ten system sterowania ma być przyjazny dla osób wolących grać w takie gry na padzie, jednak ja bym tutaj dużo oddał za to, żeby móc chociażby przełączyć ten system na takie zwykłe sterowanie jak w RTS-ie, przynajmniej w ciągu dnia, że zaznaczamy sobie myszką jakieś jednostki, klikamy nimi w odpowiednie miejsce i one się tam udają. Zaoszczędziłoby to naprawdę masę, masę czasu. I to zwłaszcza na ostatniej mapie, gdzie baraki od łuczników są umieszczone po drugiej stronie mapy na takich odciętych dwóch wyspach i co rundę tak naprawdę musimy jeździć po tych łuczników, żeby zabrać ich do obrony. Jest to na dłuższą metę dość irytujące. Zwłaszcza jak już gramy tą mapę piąty czy szósty raz, żeby zaliczyć po prostu wszystkie zadania. Można byłoby się jeszcze doczepić do tego, że niektóre ulepszenia budynków albo rodzaje jednostek są zbyt mało przydatne w porównaniu z innymi, ale jest już to troszeczkę czepialstwo być może z mojej strony, bo jakby tak przejrzeć wszystkie mutatory, które tutaj mamy, to wydaje mi się, że do wszystkiego byśmy znaleźli jakieś zastosowanie i to tylko od nas zależy tak naprawdę, czy chcemy tego użyć. Nie zmienia to jednak faktu, że jednych rodzajów budynków czy też ulepszeń będziemy używać częściej od innych. To samo tyczy się tutaj jednostek. Dodam jeszcze tutaj, że mamy do dyspozycji 4 rodzaje jednostek walczących w zwarciu oraz 4 rodzaje jednostek walczących bronią dystansową. To znaczy naszych jednostek, nie tych wrogów. Plus na ostatniej mapie pojawia się jeszcze jednostka bohatera i tutaj też wybieramy spośród 4 rodzajów tego bohatera. Podsumowywując, do zalet gry możemy zaliczyć wciągający, choć oparty na prostych założeniach gameplay, Niską cenę, bardzo zróżnicowany design map oraz przeciwników, z którymi się mierzymy, oraz duże replay value. W wadach natomiast należałoby umieścić przede wszystkim małą liczbę map, na których możemy obecnie prowadzić rozgrywkę, irytujący w mojej ocenie system rozstawiania jednostek oraz troszeczkę słaby balans między niektórymi rodzajami jednostek dostępnymi w grze. Z tym, że tak jak mówiłem, to ostatnie być może jest już trochę czepialstwem z mojej strony, no ale co ja poradzę, że chciałbym, żeby wszystko było idealnie zawsze zbalansowane we wszystkich grach. Biorąc to wszystko pod uwagę, gra otrzymuje ode mnie ocenę 8,5 na 10 i tutaj naprawdę bardzo mocno zastanawiałem się nad dziewiątką i nawet pal licho z tymi wadami, które tam były wymienione, pomimo ich dostałaby tą dziewiątkę, gdyby była ciut bardziej rozbudowana, ciut bardziej złożona, dawała może więcej swobody w tworzeniu naszego królestwa. Natomiast tutaj, no myślę, że to 8,5 jest takie naprawdę soczyste i gra jest naprawdę warta polecenia. Fanom Kingdoma oraz wszelkiego rodzaju Tower Defense'ów myślę, że mogę polecić tą grę z czystym sumieniem. Za 32 zł na pewno się na niej nie zawiedziecie. Natomiast wszystkim innym doradzałbym ją na razie zaobserwować sobie na Steamie i dodać do listy życzeń, gdyż jeżeli nie znajdziecie satysfakcji w śrubowaniu swoich wyników i pokonywaniu tych samych map, tylko w trudniejszej wersji, no to niestety przygoda z grą może się szybko zakończyć. Nie sądzę też, żeby gra jakoś szalenie podrożała, gdy wyjdzie z wczesnego dostępu, a nawet jeżeli tak się stanie, zawsze będzie można szukać jakiejś promocji i wyhaczyć ją w dobrych pieniądzach, gdy już będzie miała naprawdę dużo dobrego kontentu. Jeżeli podobają Wam się tego typu materiały i chcielibyście, żeby powstawało ich więcej, dajcie o tym znać w komentarzach. Piszcie też, z jakiej gry chętnie zobaczylibyście taką recenzję, Discord zawsze jest dla Was otwarty, a ja będę się już z Wami żegnał, także czołem, cześć i do zobaczenia.